W dyskusji o religiach niemal zawsze na końcu wyciągany jest tryumfalnie z rękawa Joker pod tytułem Ostatecznie nie można dowieść nieistnienia Boga. Karta ta ma w założeniu kończyć dyskusję. I choć w swoim sednie jest to prawda, to pod wieloma względami ten argument jest intelektualnie nieuczciwy oraz leniwy. Może też prowadzić do zupełnie innych wniosków niż apologeci religii by tego chcieli. Rozdział pierwszy. Ściana. Zacznijmy od tego, że z samej logiki wynika, że jeśli mówimy ostatecznie nie można dowieść nieistnienia Boga, nie oznacza to bynajmniej, że można dowieść istnienia Boga. Lepiej więc porozmawiać o pogodzie, bo dyskusja o niej może nam więcej powiedzieć o religii niż stwierdzenie o niemożliwości dowiedzenia nieistnienia Boga. Ze swojej definicji, jeśli coś jest metafizyczne, czyli nie jest mierzalne w naszym świecie czy obserwowalne, nie możemy tego zmierzyć ani zaobserwować. Nie bierzemy tu oczywiście pod uwagę pojedynczych objawień, które musimy wykluczyć, bo nie da się ich wcisnąć w rygor metody naukowej. Możemy oczywiście badać na przykład samą osobę, która doznaje objawień, ale wciąż nie powie nam to nic o metafizyce. Są jeszcze tak zwane cuda. O cudach badanych przy kanonizacji świętych mówiłem trochę w odcinku dziewiętnastym o odświęcaniu świętych. Cuda jak najbardziej możemy badać i zresztą wiele z nich okazuje się ewidentnymi fałszywkami. Doskonale wiemy, że na przykład wiele tak zwanych cudów eucharystycznych można wytłumaczyć bakteriami pałeczki krwawej, która żerując na hostii czy chlebie potrafi wytwarzać barwnik przypominający krew. Nawet jednak te zdarzenia, które Kościół uznaje za cuda, nie są czymś metafizycznym. To jedynie przypadki medyczne, których w danym momencie, na danym etapie wiedzy medycznej i z danymi urządzeniami pomiarowymi nie jesteśmy w stanie zrozumieć. To jednak dalej nie jest dowód potwierdzający istnienie Boga, a jedynie tworzenie przez Kościół przestrzeni, gdzie niewyjaśnione zjawiska, które biorą się z luk w naszej wiedzy, możemy zatkać metafizycznym kitem. O tak zwanych cudach możemy usłyszeć więc analogiczne zdanie, że nie możemy dowieść, że to nie był Bóg. No znów, tak, nie możemy dowieść, że to nie był Bóg, bo z definicji metafizyka nie jest czymś, co można dowieść narzędziami nauki. Czasem trafiamy na inny wariant tego argumentu, nie argumentu, a mianowicie jeszcze nie wszystko nauka jest w stanie zbadać, może kiedyś. To jest nieuczciwy argument na wielu płaszczyznach. Po pierwsze, odnosi się do gdybania i jest spychaniem odpowiedzi na przyszłość. Po drugie, jeśli uda nam się zbadać metafizykę, to nie będzie ona już metafizyką, tylko z definicji fizyką. Jeśli stworzymy urządzenie pomiarowe badające przepływ łaski na modlące się osoby i po nitce do kłębka dotrzemy do Boga, to nie będzie to Bóg, a jedynie jakiś czarnoksiężnik z krainy Oz.
Jest też wariant tego rozumowania, który można nazwać argumentem z miłości. To znaczy, że miłość również jest niemierzalna, a jednak prawdziwa. Po pierwsze, ja bym argumentował, że mierzalna jednak jest. Można ją mierzyć na przykład zupą. Jak? No, gdy byłem ostatnio chory, żona zrobiła mi marchwiankę. Jeśli więc przyjmiemy definicję miłości jako liczbę litrów zupy przygotowanej dla osoby kochanej, gdy ta jest chora, to możemy zmierzyć ją bardzo precyzyjnie. To oczywiście mówię pół serio. Prawdziwa odpowiedź jest bowiem dużo prostsza. Miłość to określenie łączące przywiązanie, afekcję, podniecenie czy wspólne cele. To wszystko, choć częściowo nie fizycznie, a psychologicznie, jest jednak jak najbardziej mierzalne i realne. Rozdział drugi. Istniejący, nieistniejący. Spójrzmy na inny przypadek analogicznej do Boga postaci. Kubuś Puchatek, który jest gadającym pluszowym misiem o małym rozumku, choć ma swój pierwowzór w prawdziwym pluszowym misiu, nie gadającym, nie istnieje w prawdziwym świecie, tylko na kartach książki. Nie możemy więc go zmierzyć ani obserwować. Intuicja podpowiada nam bez wahania, że Kubuś Puchatek nie jest realną postacią. Nikt nam tego jednak nie powiedział wprost. Książka Kubuś Puchatek opisuje przygody w stumilowym lesie, jakby działy się naprawdę i nie zaczyna się od zdania „Wszystkie przedstawione w tej książce postaci są fikcyjne”. Skąd wiemy, że Kubuś Puchatek nie istnieje? Możemy się tego domyślać. Co więcej, domyślamy się, choć także nie mamy na to dowodów, że sam Alan Alexander Milne nie uznawał Kubusia Puchatka za realną postać. Nie musi to być coś równie nieprawdopodobnego jak gadający pluszowy miś. Podobnie jest na przykład z Jamesem Bondem. Choć może niektóre jego przygody i wynalazki są mało prawdopodobne, to jednak potrafimy go sobie wyobrazić w prawdziwym świecie. Mimo tego nikt nie uznaje agenta zero zero siedem za realną osobę. Choć w tym przypadku oddziałują nawet na nasz najważniejszy zmysł – wzrok. Każdy widział Jamesa Bonda i jego perypetie. Wie, jak się przedstawia, że lubi zegarki, specyficzne drinki, szybkie samochody i towarzystwo kobiet. Mimo tego nikt nie uznałby go w żadnym stopniu za prawdziwą postać. Nikt także nie pomyślałby, że nieistnienie Jamesa Bonda jest w jakiś sposób kontrowersyjnym faktem. Nikt nie doda na końcu rozmowy o jego przygodach, że ostatecznie nie można dowieść nieistnienia Jamesa Bonda.
Jeszcze trzeci przykład. Wyobraźcie sobie, że ktoś zaczyna wam opowiadać historię, która zaczyna się od słów „Przychodzi baba do lekarza”. Od razu wiadomo, że rzeczona baba nie istnieje. Dlaczego? Podobnie jak w dwóch powyższych przykładach z kontekstu i formy. Już po pierwszym zdaniu domyślamy się, że to żart, a żart nie posługuje się zazwyczaj realnymi czy metafizycznymi postaciami. Czy możemy dowieść, że baba z dowcipu nie istnieje? I czy w ogóle ktokolwiek postawiłby przed nami to pytanie? Czym więc Kubuś Puchatek, James Bond i baba różnią się od Boga? Przekonaniem, czyjąś wiarą, że Bóg jest realną i istniejącą, choć metafizyczną postacią. Jeśli serię książek o Jamesie Bondzie przestawimy w księgarni na półkę działu Filozofia i religia, czy to już wystarczy, żeby traktować Jamesa Bonda jako realną, istniejącą, metafizyczną postać? Pewnie jeszcze nie. Ale bez trudu potrafię sobie wyobrazić bondyzm, religię, której postacią centralną jest deifikowany agent jej królewskiej mości, który chroni nas przed złem. Zresztą dużo w mitologii agenta zero zero siedem zmieniać bym nie musiał, żeby pod wieloma względami zmieścił się w niektórych definicjach religii. Potrzebujemy jeszcze wyznawców, ludzi, którzy powiedzą, że wierzą w realną obecność Jamesa Bonda. Rozdział trzeci. Wiara czyni cuda. Dlaczego nieistnienie jest tak oczywiste i niepodważalne w przypadku postaci literackiej, filmowej czy konstruktu na potrzebę żartu, ale nie jest w przypadku religii? Mamy pewne przekonania oparte na wierze, które naukowo możemy wykluczyć. Na przykład wiarę w to, że Ziemia jest płaska, szczepionki powodują autyzm, czy zmiany klimatu nie są antropogeniczne. Każde z tych błędnych przekonań możemy na bazie nauki bez problemu wykluczyć. Mimo przytłaczających dowodów, że jest inaczej, ludzie dalej wierzą w takie rzeczy. Klasyczna religijność zdaje się odrobinę inna, bo w założeniu wymyka się obserwacji. Czy jednak w pełni? No nie. Wiele przekonań religijnych, jak to, że świat ma kilka tysięcy lat, czy Bóg własnoręcznie stworzył człowieka w jednorazowym akcie kreacji, zostało obalonych. Nie mówimy tu tylko o takich fundamentalnych kwestiach jak kosmogonia. Religie są usiane wielkimi błędami. Na pewno kojarzycie wielbłądy w Biblii ze słowami Jezusa: łatwiej jest wielbłądowi przejść przez ucho igielne, niż bogatemu wejść do Królestwa Niebieskiego. To z Mateusza, rozdział dziewiętnasty, wers dwudziesty czwarty. Ale te pożyteczne zwierzęta na jej kartach pojawiają się już w dwunastym rozdziale Księgi Rodzaju. Abramowi zaś wynagrodzono za nią sowicie. Otrzymał bowiem owce i woły, niewolników i niewolnice oraz oślice i wielbłądy.
Abram, późniejszy Abraham, urodził się według biblijnej chronologii ponad dwa milenia przed naszą erą, według jednego z wyliczeń w dwa tysiące sto sześćdziesiątym piątym roku. Nie mógł zatem widzieć wielbłąda na oczy. Według badań izraelskich uczonych jest to bowiem tylko anachronizm. Najstarsze odnalezione kości udomowionego wielbłąda, który przybył do południowego Lewantu z Półwyspu Arabskiego, pochodzą z maksymalnie jedenastego wieku przed naszą erą, czyli nawet tysiąc lat po Abrahamie. Nie chodzi jednak tylko o czepianie się nieścisłości faktów. Z religiami są poważniejsze problemy. Chociażby chrześcijaństwo ma duży kłopot z łączeniem wewnętrznych sprzeczności, na przykład Boga Wszechmiłosiernego, który tymczasem dopuszcza się na kartach Biblii regularnie ludobójstw. Na tym poziomie dyskusji zostać jednak zbyt długo bym nie chciał. Dlaczego? Nie ma to znaczenia, jeśli chodzi o samo istnienie Boga, bo ja mówię o postaci literackiej, a teologowie o swoim Bogu, w którego wierzą. Dla teologa sprzeczności w Biblii to tylko przeszkoda do obejścia, którą trzeba pokonać niezależnie od karkołomności fikołków. Dyskutowanie z teologią jest bezcelowe ze strony osoby niewierzącej. Za każdym razem sprowadzona dyskusję do swojego poziomu, a potem pokona doświadczeniem. Wróćmy jednak do styku religii i świata rzeczywistego, żeby nie pozostawać w logice samych religii. Religie bez większych problemów mogą się z czasem dostosować do nauki, wyłączając takie doświadczalne, mierzalne i sprawdzalne kwestie w ramy przypowieści czy metafory. Choć niektóre tego nie robią i po prostu ignorują naukę. Obierając je jednak kawałek po kawałku, dochodzimy do przekonań, które opierają się o czystą wiarę, których wykluczyć teoretycznie na bazie nauki nie możemy. Pamiętajmy, że to jest w skali cywilizacji nowe podejście. Dopiero kilkaset lat temu w Europie pojawiła się koncepcja, że religię można wydzielić z innych sfer życia. Wcześniej była ona traktowana niemal jak wszechobecne prawo przyrody. Myśliciele oświecenia zauważyli jednak, że są pewne obszary życia, które nie muszą podlegać religii. I choć było to wielką zdobyczą naszych przodków, to utrwaliło się wtedy przekonanie, że religię można zepchnąć na bok cywilizacji i pozostawić na powolne gnicie. Oczywiście wielu ludzi i na przykład niektóre koncepcje polityczno-społeczne próbowały ostatecznie pozbyć się religii, ale nie były w stanie. Co więcej, uważam, że nawet gdyby im się to udało, religie wyrosłyby ponownie. Tak jak James Bond. Jeśli spalimy wszystkie kopie książek i filmów o nim, pozbędziemy się wszystkich wzmianek w internecie i zapomnimy o nim, i tak ktoś w końcu napisałby analogiczną postać, może o innym imieniu i lubiącą inne używki, ale wciąż łudząco podobną. Zresztą już teraz, na przestrzeni kultury James Bond pojawiał się wielokrotnie, zaczynając może od Odyseusza.
Sprytny męski mężczyzna, pokonujący przeszkody dużo większe od niego, pozornie sam przeciwko światu, ale zawsze ze wsparciem ziomków, otoczony przez kobiety, skupiony na ważnej misji, dążący do szczytnego celu, trzymający się zasad, choć potrafiący je łamać, gdy zajdzie taka potrzeba, lubiący się czasem zabawić. Nawet umiłowanie do niesamowitych pojazdów się zgadza, choć w greckiej wersji Bonda mamy drewnianego konia i łódź. Postacie takich archetypicznych bohaterów opowieści wynikają bowiem z nas samych i naszej kultury. Co się dzieje, gdy rozkładamy religię na czynniki pierwsze, obdzierając je z kolejnych warstw? Jeśli to wszystko, to są tylko dalsze warstwy zmyśleń, metafor, bajek, moralizatorstwa, myślenia życzeniowego, ludzkich praw, konstytuowania władzy i uprzedzeń, to co nam zostaje? W poszukiwaniu pragnionego objawienia ludzie zapuszczają się coraz głębiej i głębiej, licząc na to, że kolejna warstwa to już będzie ta ostateczna. Kiedy pogodzimy się z tym, że Boga nie ma? Zaryzykowałbym stwierdzenie, że nawet wiele religii instytucjonalnych już sobie odpuściło poszukiwania, choć przyznać się do tego otwarcie nie zawsze mogą. Co więc mówią? Stawiają na osobistą relację z Bogiem, wyrzucają coraz więcej elementów religii do kosza, oprócz czystej wiary i afekcji do Boga, rytuału i bardzo ogólnych wartości. Co więcej, myślę, że to jest ogólny trend ludzkości dziejący się tu i teraz na masową skalę w naszej cywilizacji. Anarchizacja duchowości staje się wszechobecna. Ludzie coraz łatwiej porzucają stare kościoły, szukają swojego miejsca w innych wspólnotach, czy nawet zapuszczają się w tradycjonalistyczne rejony. To także jest symptom reakcji na ten sam trend. Biorą duchowość w swoje ręce. Bo po obdarciu już tylu warstw zrozumieliśmy, że źródło objawienia i duchowości jest w nas samych. Nie ma Jezusa, Allaha czy Kryszny, jest tylko nasza potrzeba istnienia Jezusa, Allaha czy Kryszny. A jak sobie z tym radzimy, to już pytanie na zupełnie inną rozmowę.